Swoją przygodę z tenisem może rozpocząć już nawet trzylatek. Treningi Legia Tennis Schools oparte są na założeniach Polskiego Związku Tenisowego i programu Tenis dziesięć, czyli tenis dla dzieci poniżej dziesiątego roku życia. W praktyce oznacza to, że dzieci grają na mniejszym korcie, e, niższych siatkach, mniejszymi rakietkami, niżej i wolniej odbijającymi się piłkami. E, Dzięki temu nauka tenisa jest łatwiejsza i dla nich przyjemniejsza. Godzinny trening to nie tylko odbijanie piłki rakietą, forehand i backhand, ale to również szereg zadań e, do wykonania, które mają na celu przyczynić się do wszechstronnego rozwoju naszych dzieci. Bardzo ważną rolę tutaj e, odgrywa rodzic, jak i trener. Zadaniem rodzica jest zaciekawienie i zainteresowanie dziecka sportem. E, Jeżeli zauważy, że dziecko przejawia takie zainteresowanie, jest ruchliwe, lubi się ruszać, to jego zadaniem jest wtedy przyprowadzenie dziecka na kort i na trening. Wtedy dużą i ważną rolę też e, ma trener. Jego zadaniem jest przeprowadzenie atrakcyjnego i fajnego e, dla dziecka treningu, dostosowanego do jego wieku e, i umiejętności. Dzieci, które chodzą regularnie na treningi, są bardziej zdyscyplinowane i lepiej sobie radzą w zajęciach i zadaniach, które mają do wykonania poza szkołą. Zaprezentowane ćwiczenia mają przede wszystkim zainteresować dziecko tenisem, czyli nową aktywnością sportową, pokazać również fajny, nowy sposób na spędzanie wolnego czasu w domu z rodzicem albo na treningach.
Powiedz najpierw, ile masz lat?
Pięć i pół. Sześć i pół. Pięć.
A od kiedy grasz w tenisa?
Czterech lat. Dwanaście dni. Bardzo długo. Pół roku.
A powiedz, co lubisz najbardziej w tym tenisie?
Mm, forehand. Mm, grać w tenisa. Podbijanie.
Marzysz o tym, żeby zostać wielkim tenisistą?
Nie.